Joe Croker.
Signorina Anna, una raccomandata per lei.
Panno Anno, polecony do pani.
Arrivederci.
Do widzenia, do widzenia, dziękuję.
Arrivederci, grazie. Gigi, c'è una raccomandata per te.
Gigi, polecony do ciebie. Do mnie?
Per me?
Tak.
Che? La ditta Yamanaka, la casa che produce dolci e torte, vero?
Firma Yamanagi to ta wytwórnia słodyczy, prawda? Czego oni chcą ode mnie?
Che vorranno da me?
Cosa c'è, Gigi?
Gigi, o co chodzi? Do Ameryki.
In America, in America.
Do Ameryki? Tak, do Ameryki.
Sì, certo, in America.
Do Ameryki?
In America?
Do Ameryki? Do Ameryki?
Ah, esatto, ho giusto partecipato ad un concorso indetto dalla cioccolata e ho avuto la fortuna di vincere un viaggio gratuito in America.
Tak jest. Brałem udział w konkursie na najlepsze hasło reklamujące czekoladę i wygrałem bezpłatną podróż do Ameryki.
Beh, capitano, so che non ti fa piacere sentirlo, ma un viaggio gratuito ti permette di andare dove vuoi senza pagare.
Kapitanie, to oznacza, że można jechać dokąd się zechce bez płacenia za cokolwiek. I pomyśleć, że gdyby nie ten konkurs, nigdy nie mógłbym sobie pozwolić na taką wyprawę.
E se non avessi avuto questa occasione non avrei potuto andarci.
Gigi, powiedziałam już im o nagrodach.
Gigi, gliel'hai detto?
Oh no, sciocca, non dovevi dirlo, perché l'hai fatto?
O nie, dlaczego to zrobiłaś? Jedź sobie dokąd chcesz, nikt nie będzie cię zatrzymywał.
Vai e stai in viaggio quanto vuoi, nessuno ti fermerà.
Giusto, dopo tutto non ha niente a che vedere con noi, è una faccenda che non ci riguarda affatto.
Oczywiście, nic nas to nie obchodzi.
Ebbene, c'è un piccolo problema.
Dobrze, mam tylko jeden problem.
Questo biglietto è per tutta la famiglia e si può viaggiare in 4 persone.
Ten bilet jest dla całej rodziny. Mogłyby podróżować 4 osoby.
Ma i miei genitori sono troppo occupati.
Moi rodzice są niestety zajęci i nie mogą wyjechać.
Abbiamo bisogno di altre 2 persone.
Będziemy potrzebowali 2 innych osób.
Sei così carino e gentile, mi sei sempre stato simpatico.
Zawsze byłeś taki sympatyczny, Gigi. My dwaj jesteśmy przyjaciółmi od najmłodszych lat, prawda, Gigi?
Io e te abbiamo continuato ad essere amici come quando eravamo piccoli, non è vero, caro Gigi?
Gigi, ja ci radzę, żebyś zabrał kogoś, kto dobrze zna angielski.
Gigi, io ti suggerisco di prendere qualcuno che sappia molto bene l'inglese, però non ti dico chi è, sai?
Nie powiem ci jednak, o kim myślę.
No, io non te lo voglio proprio dire.
La scelta delle persone che sarebbero partite è stata difficile, ma è toccata a noi.
Trudno było wybrać osoby, które wyjadą, ale przyszła kolej i na nas.
Peccato che non ci sia una star
Zobaczysz, zostaniemy gwiazdami.
Eh no, aspetta un attimo, l'eroe sono io, lo sai.
Hej ty, nie zapominaj, że to ja jestem bohaterem.
Stai calmo, Gigi, non ti scaldare per cose di poca importanza, caro.
Uspokój się, Gigi, nie masz się co wściekać. Nie podoba mi się to, co zrobili.
Non mi piace quello che hai fatto, ho detto che le camere erano per due, come potremmo starci?
Powiedziałem, że zaproszenie jest tylko na 4 osoby.
Che guaio!
Oh, che guaio!
Co teraz zrobimy?
Questo ragazzo è di
Questa ragazza è di
O tego
troppo!
troppo!
jednego jest za dużo.
Non preoccuparti, troveremo una soluzione e noi ci divertiremo di più.
Nie martw się, znajdziemy jakieś rozwiązanie.
Sì, forse hai ragione, ma io avrei preferito che fossero venuti solo in due.
Może masz rację, Anno, chociaż prawdę mówiąc wolałbym, żebyśmy wyjechali tylko we dwoje.
Anna, non mi va di avere dei problemi.
Nie lubię mieć problemów. W porządku, powiedz mi, dokąd najpierw jedziemy.
Va bene, dimmi qual è il primo posto dove...
Ma è ovvio, Anna, voglio visitare la California, la California!
Anno, chciałbym zwiedzić Kalifornię. Och, Kalifornia. Tam się urodziłeś, prawda, Gigi?
Sì, certo, la California è il luogo dove sei cresciuto, non è vero, Gigi?
Sì, <laughs> in California mi sento davvero a casa mia.
Tak, w Kalifornii czuję się naprawdę jak w domu.
Ho ancora il ricordo nitido di cieli blu e grandi prati della mia prima infanzia trascorsa a giocare con il sole.
Tyle pięknych wspomnień z mojego dzieciństwa związanych jest z Kalifornią. Ach, Kalifornia!
Oh, California, California!
Quando arriverò dall'altra parte di questo disgustoso e noioso deserto, potrò vedere il mare blu della California.
Kiedy już przejdę to wstrętne pustkowie, zobaczę niebieskie morze Kalifornii.
Da quando i ragazzini hanno iniziato a fare surf solo per divertirsi, io ho smesso.
Odkąd surfing stał się zwykłą zabawą dla dzieciaków, porzuciłem moją deskę surfingową i pozwoliłem, by pokryła się kurzem.
La mia tanto amata tavola da surf si è rovinata. Ho lasciato che la polvere la ricoprisse.
Ostatni raz pływałem na niej na Hawajach.
L'ultima volta che la usai fu nelle Hawaii, prima di sentire quello strano rumore.
Wtedy to właśnie po raz pierwszy usłyszałem o potworze z Kalifornii.
Era il mostro della California. Un mio amico delle Hawaii mi disse che si spaventò moltissimo.
Mój przyjaciel opowiadał mi, że tego potwora widać z daleka z kalifornijskiego wybrzeża.
Si dice che il terribile mostro è stato avvistato in California. Raccontano che abbia inghiottito 7 uomini.
Opowiadają, że połknął 7 mężczyzn.
Tutti ne parlano, ma nessuno ancora lo ha mai visto.
Wszyscy o nim mówią, ale nikt go jeszcze nie pokonał.
Si dice che sia alto 10 metri e se sfortunatamente ci si trova vicino a lui, si muore con le ossa ridotte a pezzi.
Ma podobno 10 metrów wysokości i jeżeli ktoś przypadkowo znajdzie się w pobliżu tego potwora, umiera rozszarpany na strzępy.
Non si ha nessuna possibilità di salvezza.
Nie ma żadnej możliwości, by uratować swoje życie.
La gente è terrorizzata. Non ci si può difendere. Lo chiamano il mostro della California.
Nazywają go potworem Kalifornii.
Il mostro della California. 10 metri sono più di 30 piedi e James Johnson non è più alto di 20 piedi.
Potwór Kalifornii. Muszę stawić mu czoła.
Sento che qualcosa mi brucia dentro.
Muszę go pokonać.
Accidenti, che caldo.
Ale upał.
Ah, Gigi, fa caldo, ma perché non prendiamo un autobus o un taxi?
Gigi, dlaczego nie pojedziemy autobusem albo taksówką?
Siamo in troppi, c'è qualche persona in più e non abbiamo soldi da buttare, hai capito adesso perché stiamo fondendo qui dentro?
Zapomniałeś już, że o jednego z nas jest za dużo? Nie mamy pieniędzy do wyrzucenia, jasne?
Sì, è chiaro, va bene, dimentica quello che ho detto.
Jasne. Zapomnij o tym, co powiedziałem.
Tirati su!
Si è fermato.
Zatrzymał się.
No, non si è fermato, ha soltanto rallentato.
Nie, nie zatrzymał się, tylko zwolnił.
Fammi vedere.
Muszę zobaczyć.
Ehi, dove devi andare?
Hej, dokąd idziesz?
Vuoi che ti dia un passaggio?
Może cię podwieźć?
No, preferisco continuare a piedi.
Dziękuję, wolę iść pieszo.
Ehi, capitano, guarda là, è uno straniero.
Kapitanie, spójrz, to cudzoziemiec.
Ascolta, Gigi, noi siamo in un paese straniero ed è ovvio che vedremo stranieri.
Posłuchaj, Gigi. Jesteśmy za granicą i tu wszyscy będą dla nas cudzoziemcami.
Mia moglie dice che non esiste un ficcanaso come me.
Moja żona mówi, że jestem wścibski jak mało kto.
Allora dimmi almeno dove stai andando, eh?
Powiedz mi przynajmniej, dokąd idziesz. Co chcesz zobaczyć?
<laughs> Che cosa vuoi vedere?
Il mare.
Morze.
Il mare della California.
Morze Kalifornii.
Ehi, signore, non abbiamo nulla a che vedere con te, perciò non darci fastidio.
Ej, panie! A może nie odpowiada panu nasze towarzystwo?
Non essere così scortese con Gigi.
Gigi, nie powinieneś być dla niego nieuprzejmy.
<laughs> Mi dispiace, amico.
Przykro mi, przyjacielu, proszę mu wybaczyć.
Noi siamo giapponesi e veniamo qui per vedere la vostra bella terra.
Jesteśmy Japończykami i zwiedzamy wasz piękny kraj.
Giapponesi, capisce?
Li porta a spasso. È bene essere gentili e carini quando si viaggia.
Zabrałem ich na spacer. Zawsze lepiej podróżować w towarzystwie.
Su, andiamo, vieni con noi.
Jedź z nami.
Non è una strada pericolosa e non correrai pericoli.
No cóż, skoro nie chcesz.
Ciao, arrivederci.
Cześć! Do widzenia.
Ehi, ma che diavolo fa?
Co on do diabła robi?
Perché mai si dà tante arie?
Dlaczego udaje takiego ważnego?
Che bel ragazzo, però.
Ależ on był piękny.
Aiuto!
Ratunku!
Ehi, guardate, non è bello grande?
Tu jest wspaniale.
Ah! C'è un'imbarcazione nemica alla distanza di 3000 metri.
Statek nieprzyjaciela w odległości 3 metrów.
Arriva il siluro! Ah!
È vero che io sono venuta sebbene non invitata, ma non avrei potuto permettermi un viaggio oltreoceano con la paga da insegnante.
To prawda, że przybyłam tu bez wyraźnego zaproszenia, ale z moją pensją nauczycielki nigdy nie mogłabym sobie pozwolić na taką podróż. Ilu tu wspaniałych mężczyzn.
Inoltre qui ci sono degli uomini molto belli.
Są zbudowani jak prawdziwi atleci.
Guarda. Oh, come sono belli, forti. Ah, che fisico da atleti.
Chi è quella ragazza?
Spójrz na tamtą dziewczynę.
È sicuro che stanno parlando di me.
Jestem pewna, że mówią o mnie.
Ho comperato anche il cappello a falde larghe e da parte mia non opporrò alcuna resistenza.
Nie napotkają żadnego oporu z mojej strony. Z pewnością nie zostawią samej takiej pięknej, fascynującej dziewczyny jak ja.
Non lasceranno da sola una bellissima ragazza dal fascino esotico come me.
Mam nadzieję, że jeden z nich zostanie moim przyjacielem.
Spero di trovare un amico e poi ci fidanzeremo e ci sposeremo.
Później się zaręczymy, a później się pobierzemy.
<laughs> Oh, no, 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 non piacerò a loro se li sto a guardare troppo intensamente, no.
Jeżeli będę im się tak natrętnie przyglądać, z pewnością im się nie spodobam. Muszę udawać miłą i skromną panienkę.
Devo sembrare carina e gentile.
Adesso ti prendo!
Już ja cię złapię, policzę się z tobą.
Come ti sei permesso di disturbare la mia piacevole nuotata?
Non volevo darti fastidio, in fin dei conti sei un ospite non
Nie chciałem ci przeszkadzać, ale w końcu jesteś nieproszonym gościem.
Ah, stai zitto,
invitato.
Cicho bądź, mimo wszystko jestem tu i nie życzę sobie, żebyś mi
adesso sono qui e non voglio che tu me lo rinfacci.
Oh, sarebbe stato meglio se tu non avessi detto questo, la pagherai.
dokuczał. Byłoby lepiej, gdybyś tego nie powiedział. Zapłacisz mi za to.
Oh, dannazione, come osate!
Do diabła z wami, zniszczyliście moją piękną, romantyczną wizję miłości.
Distrutta! Il mio romantico amore ve la farò pagare!
Ah!
Oh!
Oh, lasciami stare,
Che cosa vi riduco come due polpette,
Zostaw mnie,
lasciami.
brutti cretini, non dovevate disturbarmi!
kretyni, nie trzeba było mi przeszkadzać. Ale charakterek.
Chodźmy stąd lepiej.
Accidenti, è stato controproducente mostrare il mio vero carattere.
O nie, wszystko obróciło się przeciwko mnie, a już myślałam, że uda mi się zostać ich przyjaciółką.
Ero quasi riuscita a diventare loro amica. È colpa vostra.
To wasza wina.
Capitano, capitano, continuiamo col nostro surf, vero?
Chodźmy się wykąpać, kapitanie. Bardzo chętnie.
Sì, sicuro, andiamo.
Oh.
Che carino, mi sta divertendo.
Adamo ha molto successo con le ragazze.
Adam, ten to ma powodzenie.
Bene, Gigi. E visto che siamo in America, c'è una cosa particolare che mi piacerebbe provare.
Wiesz co, Gigi? Skoro już jesteśmy w Ameryce, chciałbym...
E sarebbe, sai...
No wiesz, chciałbyś poderwać jakąś dziewczynę?
Lo so, vorresti agganciare con una ragazza, vero Thomas?
Ebbene sì.
No właśnie.
Ah, lascia fare a me, ti insegnerò la mia tecnica già sperimentata di aggancio con le ragazze.
W porządku, nauczę cię, jak to się robi.
<laughs> Lasciami prima trovare un bersaglio.
Najpierw trzeba znaleźć kogoś interesującego.
Oh, eccone una.
Popatrzmy.
Mi sembra carina, vero?
Jest. Wydaje się milutka, prawda? A teraz uważaj.
Entro in azione, avanscoperta!
Che carino.
Milutki jesteś. Do zobaczenia.
Arrivederci. Hai visto? Si fa così.
Widziałeś? Tak się to robi.
Ok, ho capito. Adesso ci provo.
Okej, teraz ja spróbuję.
Allora, vediamo il bersaglio, eh?
Poszukajmy jakiegoś obiektu. Znalazłem.
Eccone una, e come piace a me, bionda con gli occhi azzurri.
Wspaniała blondynka z niebieskimi oczami.
Beh! Non mi sembra abbia funzionato, vero?
Chyba mi się nie udało.
Gigi, non ha funzionato.
Gigi, nic z tego.
Oh, non importa, ne puoi cercare un'altra, non ti abbattere.
Nie przejmuj się, poszukaj innej. Spróbuj jeszcze raz.
Riprova.
Che gran bella ragazza!
Jaka piękna dziewczyna.
Perché non ti muovi allora?
No co? Na co czekasz?
E perché no?
Beh, prima di andare
Idę.
Cosa c'è adesso?
Zanim pójdziesz, o co chodzi?
dobbiamo trovare qualcosa che la incuriosisca.
Musimy znaleźć coś, co wzbudzi jej ciekawość.
Qualcosa per incuriosirla?
Ale co?
Trovato, portiamoci le tavole da surf.
Już wiem. Zabierzemy deski do surfingu.
Ci siamo stavolta.
Świetny pomysł.
No, aspetta, Thomas.
Nie, zaczekaj, Thomas.
Cosa c'è? Cambi sempre idea, eh?
Co znowu? Wciąż zmieniasz pomysły.
Questa ragazza deve avere gusti raffinati.
Ta dziewczyna ma z pewnością szczególne upodobania.
Bisogna giocare sul suo terreno.
Trzeba to wykorzystać.
Perché non ti metti lo smoking?
Dlaczego nie założysz smokingu?
È perfetto stavolta.
Doskonały pomysł.
Ah. Mi scusi, signorina, posso avere l'onore di conoscerla?
Przepraszam panią, pozwoli pani, że się przedstawię.
Ho qualcosa di sbagliato.
Chyba coś pomyliłem.
Mi spiace di avervi Beh, non volete sedere?
Przepraszam, że się śmiałam. Może usiądziecie.
Lei è molto gentile, io sono Thomas.
Jest pani bardzo miła. Nazywam się Thomas, a ja jestem Gigi, zwany czasem geniuszem.
E io sono Gigi, detto anche il genio.
Nazywam się Marilyn. Co tu robicie?
E così voi venite dal Giappone?
A więc przybywacie z Japonii?
Sì, stiamo facendo un giro con altri amici.
Tak, podróżujemy z przyjaciółmi.
E tu, Marilyn, che fai?
A ty, Marilyn, co tu robisz? Co robię?
Io che cosa faccio? Sto qui ad aspettare una persona.
Czekam na kogoś. Na kogo?
Chi aspetta?
Czekam na mistrza surfingu.
Aspetto un campione di surf. Non è di quelli della domenica che portano il surf solo per fare scena.
To nie jest jeden z tych, którzy noszą ze sobą deski od święta, żeby zaimponować dziewczynom.
Non è di quel genere.
On jest wielkim ekspertem, jest geniuszem.
Lui è veramente un grande esperto. Un genio. Un genio. Eccolo.
To on.
È lui. Joe.
To Joe.
Joe Croker.
Joe Croker.
Joe.
Joe Crow.
Joe Croker?
Non è quello che abbiamo visto poco fa.
Czy to nie ten, którego widzieliśmy na drodze?
Bene, è meglio che non li disturbiamo.
Chodźmy, chyba nie powinniśmy im przeszkadzać.
Già. Evviva ragazzi!
La torta di riso è già pronta, possiamo mangiare.
Ryżowy tort jest gotowy, możemy jeść.
Oh, che buon sapore, sembra come me.
Jaki zapach, na pewno jest wspaniały.
Sembra proprio un fantasma, così solitario e inavvicinabile.
On wygląda jak duch. Przestań, Gigi, mógłby cię usłyszeć.
Smettila, Gigi, potrebbe sentirti, no?
Chissà se vuole mangiare la torta di riso.
Może miałby ochotę zjeść kawałek ryżowego tortu.
Posso portargliene un po'?
Zaniosę mu kawałek.
Meglio di no, Anna, gli stranieri non sono così facili da avvicinare, questo in particolare.
Nie rób tego, Anno. Nie jest łatwo zbliżyć się do cudzoziemca.
No, caro, se diventeremo amici potrai insegnarmi ad andare sul surf.
Ale jeżeli mi się uda, zostaniemy przyjaciółmi i on nauczy nas pływać na desce surfingowej.
Noi ci siamo già incontrati oggi, ricordi?
Już się dzisiaj spotkaliśmy, pamiętasz?
Vuoi mangiare un po' di torta di riso?
Może zjesz kawałek tortu ryżowego.
Sì, molte grazie.
Chętnie, dziękuję.
È filante.
Ale się ciągnie.
Ehi, loro ridono e si divertono, sento il pericolo che incombe.
Oni się śmieją, a ja czuję jakieś niebezpieczeństwo.
Dimmi cosa devo fare, capitano?
Powiedz mi, co mam robić, kapitanie?
E cosa vorresti fare?
Ho sentito di stranieri che agiscono come lupi e baciano improvvisamente le ragazze ma
A co chciałbyś robić? Czy nigdy nie słyszałeś o cudzoziemcach, którzy jak wilki okrążają ofiarę, a potem całują ją niespodziewanie? Nie pozwolę!
Stai attenta, Anna!
Uważaj, Anno!
Ehi, la sua tecnica è perfetta.
Jego technika jest doskonała. Gigi, dlaczego nie weźmiesz kilku lekcji?
Gigi, perché non prendi lezioni anche tu, eh?
Stai zitto, posso fare surf anche senza prendere lezioni.
Zamknij się, potrafię pływać na desce bez żadnych lekcji.
Ehi, venite!
Chodźcie tu.
Vengo!
Idziemy.
Al diavolo, e anche Anna va con gli altri, è una vergogna.
Do diabła nawet Anna idzie z nimi. Co za wstyd.
Questa è la maniera corretta, Joe?
Tak dobrze, Joe?
No, mi dispiace, il naso è troppo basso.
Przykro mi, ale trzymasz nos za nisko.
Dovresti fare il pescatore di perle, tu.
Powinieneś zostać raczej poławiaczem pereł. Ja poławiaczem pereł?
Questo è il pescatore di perle.
Oto poławiacz pereł.
Oh, ci siamo.
Ile w tobie wdzięku.
Come sei graziosa.
Hej ty, co wyczyniasz z Anną?
Ehi tu, che cosa stai facendo, Anna?
Zostaw ją.
Lasciala stare! Ah, mi fai male, molla, molla l'alluce!
To boli.
Non c'è proprio niente da ridere.
Nie ma się z czego śmiać.
Come potete divertirvi sulle disgrazie altrui?
Jak możecie cieszyć się z cudzego nieszczęścia?
Per di più non posso sopportare che Anna si leghi a qualcun altro.
Nie mogę znieść myśli, że Anna potrafiłaby związać się z kimś innym.
Giù, andiamo più
Joe, popłyniemy dalej następnym razem?
Prossima volta vedremo.
Zobaczymy.
Giù, che cosa sta succedendo?
Joe, co się dzieje?
Arriva il mostro.
Il mostro?
Przybywa potwór.
È una grande onda chiamata il mostro della California.
Potwór? To olbrzymia fala, nazywana potworem Kalifornii. Zabierajcie się stąd. Nadchodzi straszliwa fala, uciekajcie.
È meglio che vi allontaniate subito.
Lepiej, żebyście stąd zniknęli natychmiast. Joe!
Voglio mettere le carte in tavola, su.
Chyba wyraziłem się jasno. Wynieście się stąd, czy wolicie umrzeć?
Via di qui o preferite morire subito?
Va bene, Joe, buona fortuna, avanti.
W porządku, Joe, idziemy, powodzenia.
Su, vieni avanti, mostro.
No chodź, potworze.
Questa volta o mai più.
Teraz albo nigdy.
Voglio vederci chiaro.
Chcę ci się przyjrzeć z bliska.
Vieni avanti, mostro.
No chodź, chodź, potworze.
Oh! Oddio mio, com'è possibile che un'onda sia così smisurata?
O mój Boże, to niemożliwe, żeby fala była tak ogromna.
Oh, che cosa è successo a Gigi?
A gdzie jest Gigi?
Dove può essere se adesso...
Skoro teraz nie ma go z nami.
Era con noi sulla spiaggia, poi non l'ho
Był z nami na plaży, później go już nie widziałem.
Non sarà rimasto là per caso.
Chyba tam nie został.
Non troviamo più Gigi, aiutaci a ritrovarlo, ti prego.
Nie wiemy, gdzie jest Gigi. Pomóż nam go odnaleźć.
Cosa mi dici?
O czym ty mówisz?
Ho paura che sia rimasto là.
Boję się, że tam został.
Io voglio andare a vedere.
Pójdę go poszukać.
È inutile, morirai anche tu.
Nie, Adamie, bo i ty umrzesz.
Accidenti.
Do diabła, ja idę.
Vado io, ragazzi.
Joe!
Che ragazzi importuno rompiscatole.
Co za uparty, wstrętny dzieciak. Jak go dopadnę.
Questa volta mi ammazzerò.
Mi sento grande, sono riuscito a controllare l'onda gigantesca e tu hai avuto paura, ecco qui.
Jestem wielki. Udało mi się ujarzmić gigantyczną falę.
Questa è la mia splendida prova, cara Anna, guardami.
A ty się bałeś. Anno, patrz na mnie teraz.
<laughs>
Oh, oh, accidenti alla mia gioventù che sta andando via.
Do diabła, ten chłopak to moja młodość.
Su, allegro, Joe.
Nie smuć się, Joe.
Non sei stato abbastanza fortunato.
Po prostu nie miałeś szczęścia i to wszystko.
Questo è tutto, Joe.
Oh, non importa, non è un gran danno.
Teraz to już nieważne.
Ti auguro buona fortuna.
Życzę ci powodzenia.
Grazie, lo stesso a voi.
Dziękuję nawzajem.
Grazie.
Dzięki.
Arrivederci, fantoccio.
Do zobaczenia, kukiełko.
Mi chiama Fantoccio, eh?
Nazywa mnie kukiełką. Czy on nie przestanie kpić ze mnie?
Quest'imbecille non vuole smettere di prendermi in giro.
Ascolta, lui ti ammira, dovresti essere molto più gentile.
Posłuchaj, on cię podziwia. Powinieneś być milszy dla niego.
Davvero?
Naprawdę? Hej, Joe, powodzenia.
Ehi, Joe! Buona fortuna!
Seguilo. Vai con lui, Mary.
Idź za nim. Jeśli ci się podoba, nie powinnaś go opuszczać, bo taka okazja nigdy więcej może się nie powtórzyć.
Se ti piace non devi esitare. Una buona occasione difficilmente si ripete una seconda volta, credi?
Uwierz mi.
Certo che la signorina Gloria è veramente persuasiva, non è vero, Adamo?
Gloria wie o tym najlepiej, prawda, Adamie?
Sì, è vero.
Tak, z pewnością.
Cosa vuoi dire con questa?
Co to ma znaczyć?
Ho capito. Voglio sposarlo, voglio sposarlo.
Chcę zostać jego żoną.
Mio caro Mike, voglio sposarti subito.
Mój najdroższy Mike, chcę wyjść za ciebie nawet natychmiast.
Fine.